Dzisiaj piękna wiadomość od Marsi z aplikacji. Propozycja na dziś, wymieńmy trzy powody do wdzięczności. I przypomniało mi się, że kiedyś tak regularnie rano wymieniałam sobie takie małe powody do wdzięczności. Ostatnio przestałam to robić, po prostu zapomniałam. A wdzięczność to jest tak piękne, to jest jedno z najpiękniejszych uczuć, to jest tak pozytywne uczucie. Jeżeli ktoś nie czuje wdzięczności za to, co mało, za te małe rzeczy, to ciągle będzie mu czegoś mało. Ja dzisiaj jestem wdzięczna za to, że jest śnieg! Zobaczcie, ile mamy śniegu! Zima ze śniegiem, no coś pięknego. Troszkę czuję się lepiej, bo ostatnie dni były dla mnie, nowy rok w ogóle mnie nie rozpieszcza. Głowa, ból pleców, nadal nie jest najlepiej, ale jestem wdzięczna, że już czuję się lepiej niż wczoraj czy tam przedwczoraj. Za Monty, za Szymona. Mogę się po prostu tak <laughs> przytulić.
Hmm, za co jestem wdzięczny?
Mhm.
Za wszystko. Że będę jeść teraz płatki z mlekiem i pić kawę.
To jest danie. Wow, i z tym czekoladowym. Zaraz wam pokażę, co tutaj wczoraj Szymon kupił na zakupach. Ale jeszcze się pochwalę w sumie. Wiadomo, faceta trzeba chwalić na maksa, już totalnie. Ale ja wstaję rano, wczoraj poszłam szybko spać, chyba przed dwudziestą drugą. Wstaję rano, patrzę w domu, kombucha. Szymon sam zrobił kombuchę. Kupił specjalnie słoik, kupił grzyba.
Kombucha to fermentowana herbata, bardzo zdrowa, dlatego, bo ma dużo, dużo probiotyków, bo ten grzyb stworzy sobie probiotyki z cukru.
Tyle wystarczy.
Jest fajny.
Dziękujemy bardzo, brawo dla ciebie. Monty, nie przywitałaś się nawet. Jedzenie ważniejsze od obserwatorów tutaj? Zrobiłam sobie kawkę przelewową. Ostatnio mamy fazę o, na takie różne napoje roślinne, smakowe. To czekoladowe pierwszy raz piliśmy na Majorce i ono jest tak dobre. Mm. Prawda właśnie jak Szymon emotiś, ale co? Dostałaś jedzenie już.
Życie ze szczeniakiem. No.
Nie mam siły na ciebie, piesku, no. Nie rozumiem, że też muszę nagrywać.
Tam masz dla niej gryzaka ogólnie.
Mata węchowa ratuje się tym. Sojowy czekoladowy ma troszkę cukru w składzie, ale wiadomo, że tego się daje do kawki po prostu no ile? Z pięćdziesiąt mililitrów. To jeszcze Szymon kupił taki, ale no nie testowaliśmy. Ale pycha. Kubek z Bolesławca. Dajcie znać, kto też jest fanem Bolesławca. Planuję sobie kupić i mojej mamie, i mojej siostrze taki dzbanek do herbaty właśnie z Bolesławca. Widziałam, że są takie piękne. Takie zimne? Szymon jest bardzo dziwny, bo potrafi jeść właśnie zimne płatki z zimnym mlekiem w zimę. Kiedy śnieg jest, mróz, dla mnie taki posiłek jest po prostu nie do przełknięcia. Śnieg! Dzisiaj robię intensywne cardio z aplikacji oczywiście. Będzie bieganie, będą liny, będzie ciągnięcie sań, taki trening wytrzymałościowy, wzmacniający. Jeżeli trenuję siłowo i łączę jeszcze do tego właśnie taką wytrzymałość, ja czuję się wtedy w najlepszej formie, czuję się taka sprawna, silna.
Daleko mamy na siłownię, co?
No.
Przygotowanie do biegania. Biegam sobie póki co bez planu, po prostu takie około pięć kilometrów zazwyczaj. Na luzie, bez spinki, ale na pewno też niedługo pojawią się w aplikacji plany biegowe we współpracy z jakimś biegaczem. Dzisiaj też pierwszy raz podczas biegania będę próbować tych plastrów. To są plastry, które chyba już są na stronie, jeżeli będę dodawać ten film. Wiecie, że osiemdziesiąt procent społeczeństwa ma krzywą przegrodę nosa, a te plastry pomagają jakoś się dotlenić. Lepiej się nam śpi, lepiej się nam trenuje. Jestem ciekawa właśnie jak podczas treningu, bo podczas spania jest taka różnica. Wiadomo, jak trenujemy, jak biegamy, najlepiej oddychać tylko nosem. Na słuchawkach zazwyczaj podcast, czasem też po angielsku, wzmocnić angielski, jakaś muzyczka, może baciata. <laughs> Zawsze baciata daje mi dużo energii. W sumie jeszcze może Wam polecę te buty. Nie pamiętam dokładnie modelu, ale bardzo je lubię. One naprawdę dużo zmieniły, jeżeli chodzi o moje bieganie. Buty to podstawa. Kiedyś biegałam w takich po prostu jakichś butach treningowych, ale buty stworzone do biegania to jest naprawdę przepaść, jeżeli ktoś chce biegać. Myślę, że tutaj warto zainwestować.
I've been going up now, see the top going down. If you didn't know now, I know you know now.
Powiem Wam, że niestety plaster mi się odkleił, bo już taka twarz była mokra, ale przez pierwsze minuty miałam plaster i czułam, że mi się zdecydowanie lepiej biega. I później dzięki temu, że przez te pierwsze minuty wypracowałam już taki nawyk oddychania nosem, to przez resztę biegu było mi znacznie łatwiej, znacznie przyjemniej. Uff, kocham takie treningi. W tym ćwiczeniu pamiętajcie, aby wciskać pępek do kręgosłupa i żeby odkładać kręgosłup tak kręg po kręgu. Wtedy najbardziej poczujecie brzuch i to jest taka najzdrowsza wersja i taka nawet trochę pilatesowa. Natomiast w tym ćwiczeniu pilnujcie, aby nie odkładać łopatek, żeby one były cały czas w jednej pozycji. Zdjęcie po treningu zrobione i koniecznie jak zrobicie trening z moją aplikacją albo jakiś posiłek, to podzielcie się tym z innymi użytkownikami, bo też nagradzam za aktywność. Na angielski, także szybka akcja, mam dosłownie pięć minut na śniadanie. Poleciałam szybko jeszcze do sklepu po croissanta. Zobaczcie, takiego sporego kupiłam. Croissant szarlotka z aplikacji oczywiście. Włączam stoper, bo chcę Wam pokazać, w ile czasu robię posiłek. Pokroiłam jabłka, także dodaję tutaj jeszcze takie trzydzieści sekund, minutkę.
Najlepiej waniliowy, ale mam tylko truskawkowy, więc też będzie ok. Ja w sumie najbardziej lubię właśnie te croissanty z dżemem. Nie lubię tych ze słodzikami, wolę już właśnie jak jest dodany cukier. cztery minuty i jabłka ugotowane. Masło z nerkowców, moje ulubione, jest takie aksamitne, delikatne, do słodkich posiłków idealnie. Jabłka. To smakuje jak ciasto, nie? pięć minut. Tak wygląda przepis w aplikacji. I jeszcze ta chrupkość. Mm. I ten skyr truskawkowy też tutaj super pasuje. Dosłownie jak ciasto to smakuje. Szybko zrobiłam trening, zjadłam i wybiegłam na angielski. Na twarzy nie ogarnęłam. Pokażę Wam, co używam. I to, co jest dla mnie najważniejsze i kluczowe w pielęgnacji twarzy, to po prostu ostatnio masaż twarzy. Po prostu widzę, jak twarz się zmienia. Dla mnie to też jest ważne, no bo w końcu twarz też ma mięśnie. A właśnie takie masaże Kobido. Dbam o swoje mięśnie na całym ciele, także też są ważne mięśnie na twarzy. Przed myciem twarzy zawsze myję ręce. Wierna tej piance jestem już chyba z dwa lata. Uwielbiam też pianki, co prawda one są droższe. Jak myję twarz, to już tak staram się taki mocniejszy nacisk robić. Tu oczy. Twarz wycieram zawsze ręcznikiem papierowym. Robię trening z rana, także rano nie myję nigdy twarzy. Po prostu lubię tak trenować od razu po przebudzeniu. Kawa, banan, trening. Witamina C, ona bardzo dużo daje. Po jej skóra jest taka bardziej promienna, witalna. Jak nałożę witaminę C, to właśnie znowu trochę sobie taki masaż robię. Ja ogólnie też mam dużo zmarszczek właśnie tutaj i właśnie taka, takie zapadnięte usta. Na czole może nie jest tak źle, ale właśnie tutaj. I robię sobie takie ćwiczenia, że nabieram powietrze <laughs> do buzi i po prostu trzymam i tym powietrzem z lewej do prawej, góra, dół. I tu jeszcze tak pod ustami sobie masuję. Ja wiem, że to wygląda śmiesznie, później efekty są. Robienie takich ćwiczeń ogólnie to się nazywa joga twarzy. Jestem tym tak podjarana, że w tym roku obowiązkowo takie rzeczy wprowadzam też do aplikacji. Na ten rok mam bardzo dużo super planów do aplikacji, że takie coś, co pobudza krążenie, <laughs> limfę. No i S P F obowiązkowo nawet w zimę. Ja bardzo uwielbiam naturalność. Jeżeli chodzi o mój makijaż, to naprawdę to jest takie mega minimum. Ogarniam brwi, trochę różu i czasem tusz do rzęs i to wszystko, nic więcej. Czuję, że dzisiaj po siłowni powinnam umyć włosy, ale naprawdę mi się nie chce, także u mnie po prostu dzisiaj akcja suchy szampon, chociaż bardzo nie lubię. Używam jak najmniej i jak najrzadziej, bo czuję, że ta skóra później też jest sucha, ale no dzisiaj taka sytuacja, że nagrywam vloga. To troszkę ogarnę te włosy. No i ogarnięta, idziemy teraz Monty na spacer. To jest właśnie Monty, cycol na maksa, a jak ją wpuszczę, to gryzie mi statyw. Super, druga łapka. Super. Poproś, poproś, super, super, super piesku. Buzi. Super.
Jestem z Monty na spacerku, to staram się nie słuchać podcastu, nie rozmawiać z nikim przez telefon. Jest to taki czas dla mnie, dla Monty, mega ważne i taka podstawa naprawdę, to żeby być najlepszym przyjacielem pieska. Jeżeli my będziemy najlepszymi przyjaciółmi dla pieska, to piesek dla nas też będzie. Będzie wtedy bardziej posłuszny, ta relacja będzie lepsza. Wiadomo, będzie się przyjemniej żyło. Pomidory i bakłażan. Im więcej smaku, tym lepiej. Dla mnie danie bez przypraw po prostu nie istnieje. Ja mogę nie jeść. Ostatnio w Lidlu dorwaliśmy taki sos sojowy z obniżoną zawartością tłuszczu, chciałam powiedzieć soli, ale po prostu jakoś tak nie smakuje, ale dodaję go, bo oczywiście lubię sos sojowy do dania. W tym makaronie piękne jest to, że on się gotuje w trzy minuty. osiem minut minęło. Tutaj do mięsa można dodać odrobinkę wody, jeżeli będziecie słyszeć lub widzieć, że Wam się przepala. Przykre jest to, że jest czternasta, a jest już prawie ciemno. Moi drodzy, niecałe dwanaście minut, a danie jest już prawie zrobione. Piękna akacjowa miseczka Foodies. I teraz jest na noworocznej promocji. Daję troszkę rukoli. I słuchajcie, co ja tutaj znalazłam. Szymon wczoraj kupił buratę i w tym przepisie jest ser i zamiast sera żółtego albo takiej mozzarelli to dam właśnie buratę. I takie coś kupicie w Lidlu. Nawet troszkę bazylii mamy świeżej. Tak wygląda to w środku. Moi drodzy, szesnaście minut z nagrywaniem. To bez to na pewno piętnaście. Tak wygląda ten przepis. A tutaj są wasze zdjęcia. Jakiś kwiatek w tle. Taki posiłek około siedemset kalorii. Ale ten ser jest pyszny, on jest taki aksamitny. Mm. I bakłażan z pomidorami dziesięć na dziesięć. A ja tylko powiem, że dzięki temu, że tutaj był bakłażan, to ten posiłek był tak syty i byłam bardzo głodna. Poza trenowaniem, poza chodzeniem z pieskiem na spacery, poza nagrywaniem u mnie bardzo dużo też takiej pracy przy komputerze, właściwie przy laptopie i dodałam właśnie też nowe treningi do aplikacji, zarówno w domu i na siłowni, nowe przepisy, no tyle super przepisów. Na dniach też pojawi się dieta wege w aplikacji. Każdego dnia też staram się odpisywać na wasze maile, na wasze wiadomości, czytać wasze raporty z aplikacji, jest tego bardzo dużo. Trwa teraz noworoczna promocja, minus pięćdziesiąt procent na pierwszy miesiąc dla pierwszych użytkowników aplikacji, tylko złoty pięćdziesiąt dziennie. Tyle co połowę Kinder Bueno. <laughs> Ostatnio często zaczęłam sobie pić kawę bezkofeinową, troszkę mleczka, naprawdę super, bo ja bardzo lubię pić kawę, ten smak kawy. I od razu Wam polecę firmę, bo dostałam od kumpla w sumie tą kawkę, ale na pewno sobie kupię nieraz ją. Z kawiarni Nero. Cafe Panero. Wiem, że w Warszawie można ją kupić w kawiarni, a Montaśka właśnie sobie je kolację. Misję ma, żeby znaleźć tutaj jedzonko. O Jezu, kocham ten dźwięk! Te tło z choinką jest przepiękne. Dajcie znać w komentarzu, do kiedy macie choinki u siebie, bo ja się tak zastanawiam. Chciałabym, żeby tak cały styczeń jeszcze wytrzymała mi ta choinka. Moi drodzy, robimy posiłek kolejny, ostatni na dzisiaj. Jestem po baciacie i będzie to sałatka jarzynowa, ale troszkę zmodyfikowana, ponieważ mam otwartą ciecierzycę, więc chcę ją wykorzystać. Do tego ziemniaki pokroję na bardzo małe kawałki. O, marchewka, jajka, majonez, takie rzeczy. Myślę, że na kolację jest to świetny posiłek. Bardzo ważne, bo w ziemniakach ludzie zazwyczaj kojarzą, że ziemniaki się gotują bardzo długo, że z trzydzieści minut, ale jeżeli się pokroi ziemniaki na bardzo malutkie kawałki, to, to będzie się gotować naprawdę z dziesięć minut. Poproś. Super! sześć minut czterdzieści sekund wyjmuję jajka, bo chcę, żeby one były takie na pół miękko. Idealne jajka zawsze mi wychodzą, jak trzymam je tak sześć minut trzydzieści sekund, oczywiście od wrzącej wody. Powiedziałam, że jarzynową robię, ale ciężko to nazwać, bo ciecierzyca, papryka zamiast ogórka, bo ogórek też mi się skończył. A majonez, winiary, lekki majonez, mój ulubiony po prostu. A jak połączycie majonez i sos sriracha, nie, to nie jest sriracha, chociaż sriracha też jest pyszny, ale taki właśnie słodko-kwaśny, o matko, to jest tak dobre, naprawdę, to jest przepyszne połączenie. Moi drodzy, dwanaście minut i mamy wszystko prawie gotowe, czekamy na ziemniaki. Mniej wody, tym ona szybciej się ugotuje. szesnaście minut. Zostawcie suba, zostawcie komentarz, naprawdę będzie mi mega miło, jestem mega wdzięczna za każdy komentarz, zawsze staram się każdemu odpisywać. Pa!